Dzień dobry. Dzisiaj na kanale EkoBosacka gość specjalny, pani europoseł Róża Thun. Ja mogę powiedzieć, że nieformalna rzeczniczka europejskich konsumentów. To właśnie pani Róży zawdzięczamy na przykład to, że dzwonimy w ramach Unii Europejskiej do innego kraju i mamy tak zwany tani roaming, prawda?
Między innymi mnie, tak. <laughs> Ale mamy tani roaming, to prawda.
No właśnie. I jeszcze chciałam zapytać o rzecz, która teraz się dzieje, nad którą teraz pani pracuje, czyli nad podwójnym standardem produktów spożywczych.
Po pierwsze bardzo dziękuję za ten tytuł, który Pani mi właśnie przyznała, bo rzeczywiście chciałabym bardzo być prawdziwą rzeczniczką konsumentów na poziomie europejskim.
No bardzo proszę.
Tak, żeby ten konsument miał głos decydujący, żeby go częściej konsultować, pytać się tak samo, co jest ważne, co nie. I wydaje mi się, że to się dzieje w znacznym stopniu, że jednak się coraz bardziej zwraca uwagę na to, co konsumenci mówią, ale chciałabym, żeby byli głośniejsi.
Mhm.
To znaczy stowarzyszenia konsumenckie nie są wystarczająco mocno zorganizowane, za słabe są ciągle jeszcze i nie mają pieniędzy.
To prawda, słabe są.
Na przykład zostałam teraz nie tak dawno temu szefową, współzałożycielką Europejskiego European Food Forum, Europejskiego Forum Żywności.
Mhm.
I chcemy tam dyskutować właśnie takie tematy, jak podwójna jakość produktów. Będziemy to na pewno robić i zapisało się do tego stowarzyszenia, do tego Food Forum, do tego Forum Żywności wiele firm, ale za mało ciągle jeszcze organizacji społecznych, właśnie stowarzyszeń konsumenckich na przykład.
Mhm.
Bardzo mi na tym zależy, żeby się zapisały. I teraz sobie też wyobrażam, zorganizujemy debatę. Chciałabym, żeby przyjechały z różnych krajów organizacje reprezentujące konsumentów. Oni nawet pieniędzy nie mają. To jest rzeczywiście bardzo poważne wyzwanie.
To prawda.
Będziemy musieli to jakoś wymyślić, żeby, jeżeli chcemy, żeby takie forum było naprawdę interesującą wymianą poglądów, jak my to nazywamy from farm to fork, to jest zresztą nowa strategia Komisji Europejskiej,
Mhm. Czyli od farmy do widelca.
czy od rolnika do talerza, <laughs> też można by to tak powiedzieć, to muszą być każde to ogniwo tego łańcucha produkcji żywności, dystrybucji i konsumenckie musi być reprezentowane.
Od rolnika, tak. Tak.
I do tego chciałabym doprowadzić, żebyśmy rozmowę o tym, jaka ta żywność jest, a jaka być powinna, co byśmy chcieli konsumować, jak o tym uczyć, czy rzeczywiście każdy konsument w Unii Europejskiej jest tak samo dobrze, względnie tak samo źle traktowany. Ja bym chciała, żebyśmy rozmawiali o tym z każdym elementem tego ogniwa, od tego, który produkuje, uprawia ziemię, hoduje bydło i tak dalej, do tego, który konsumuje przez wszystkie po kolei ogniwa. Do tego potrzebujemy dobrych organizacji konsumenckich. Jeżeli mogę się do Państwa z czymś zwrócić, proszę je wspierać. Organizacje konsumenckie są niezwykle ważne.
Na czym polega ten podwójny standard jakości produktów spożywczych?
I No, ja w ogóle się zabrałam za ten temat. My dzisiaj rozmawiamy w Kielcach, bo tu w Świętokrzyskim dużo osób zwracało mi uwagę na to, że produkty importowane z Niemiec są lepsze niż te, które są w Polsce.
Mhm.
I to wtedy było głównie mówione o proszkach do prania.
Tak.
No i zaczęłam się temu dokładniej przyglądać i tak dalej. Ta historia już jest bardzo długa. Doszło do tego, że rzeczywiście walczymy w Parlamencie Europejskim o to, żeby każdy konsument dostawał produkt albo taki sam, a jeżeli jest inny, to on musi być tak oznaczony, żebyśmy od razu widzieli na opakowaniu, że ten produkt się różni. Bo rzeczywiście już stwierdzone, przeznaczyliśmy znaczne pieniądze na badanie tych produktów, na porównywanie po pierwsze tego, czy to, co jest w środku, odpowiada temu opisowi i czy te produkty są takie same.
Mhm.
Okazuje się, że są znaczne różnice między krajami. A mi zależy na tym, żeby mogą być różnice. My nie dyktujemy producentowi, co gdzie ma sprzedawać, tylko niech ten konsument od razu wie, że to jest inny produkt niż ten, który na przykład spożywał w Danii.
Mhm. Na czym polegają te różnice?
Czasem są bardzo nieznaczne, a czasem są bardzo znaczące.
Mhm.
I moim ulubionym przykładem jest to Fuze Tea, to jest taki napój herbaciany z dodatkiem soku brzoskwiniowego, czy koncentratu z soku brzoskwiniowego. I kupiłam sobie taki, jeden w Belgii, jeden w Niemczech, bo jak jesteśmy w Strasburgu, to jesteśmy tuż koło granicy niemieckiej, i jeden w Polsce. Otóż ten, który kupiłam w Belgii, ma 5% koncentratu brzoskwiniowego.
No nie za wiele.
No niezbyt wiele. Ten, który kupiłam w Niemczech, ma 3% koncentratu.
Gorzej.
Gorzej. A teraz proszę zgadnąć, ile ma ten, który kupiłam w Polsce? 0,1.
Czyli to jest kropla tego koncentratu.
Czyli tutaj właśnie nawet nie ma chyba kropli i to jest mniej więcej 30 lub 50 razy mniej niż tych innych. Jasne, że między 5% a 0,1% może to nie jest taka straszna różnica, ale to jest 50 razy czy 30 razy mniej niż te inne.
Ale jest aromat brzoskwiniowy. To dlatego producent mógł <laughs> dodać tutaj tą kroplę.
Ale mnie nie chodzi tutaj o te takie wyspecjalizowane różnice w opisie, bo nikt się w tym nie połapie, tylko mi chodzi o to, żeby ten konsument dostawał to samo. Prawda?
To prawda, bo to jest trochę tak, jakby ktoś budował osiedle domów jednorodzinnych i mówił, że w zasadzie te domy są takie same, bo się nazywają Bajkowy Raj na przykład. I na północy, i w środku budował z bardzo złych materiałów, dawał plastikowe okna, które są nieszczelne, a przecież wszyscy jesteśmy w Europie.
No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
To jest oszustwo 0,1.
I możemy oczywiście robić różne te napoje. Proszę bardzo. My tutaj nie wprowadzamy dyktatury, nie każemy producentom czy sprzedawcom wszędzie sprzedawać tego samego.
Tylko niech to wyraźnie zaznaczy. Niech w takim razie napisze 5% wielkimi literami z wierzchu, 0,1%. Ja nie wiem, to są różne, różne możliwości są. Jak moja koleżanka Bułgarka na przykład zgłosiła, że ona też na swoim terenie sprawdziła i ona porównywała z Austrii czekoladę, którą się sprzedaje tą samą w Bułgarii i w Austrii. Powiedziała, że w Austrii na centymetr kwadratowy jest więcej orzechów w czekoladzie <laughs> niż w Bułgarii, na co bardzo zabawnie jakiś producent czekolady wstał i powiedział, ale czekolada jest zdrowsza niż orzechy, w związku z czym ta czekolada u was jest zdrowsza. Nie chodzi mi o to, że ona jest zdrowsza, gdzie nie. Ja kupuję czekoladę z orzechami, prawda, to chcę mieć taką samą jak inni. I to dotyczy bardzo wielu produktów. Na razie jesteśmy przy żywności. Jeszcze przejdziemy do produktów chemicznych. Ale te serki też sobie pokupowałam.
Almette to wszyscy znają.
Tak, i nie mam tutaj tych, które kupowałam sobie albo we Francji, czyli w Strasburgu, albo w Kehl, to jest po drugiej stronie Renu. Bardzo zabawne są te porównania, ale to, co pamiętam jeszcze z tego serka, który kupiłam po niemieckiej stronie, to, że na nim jest wyraźnie napisane bez żadnych dodatków. Składa się ze świeżego twarożku i mleka, bez żadnych może soli i ziół, i świeżych ziół, i bez żadnych dodatków.
I soli pewnie.
Natomiast na polskim jest napisane ser twarogowo otłuszczone, mleko w proszku, regulator kwasowości, naturalne aromaty, nie wiem co to jest.
Zbrodnia.
Bardzo często są emulgatory jakieś dodawane, nie wiem dokładnie o co chodzi, ale jest inny, żeby zabełtać, ale sam fakt, że tam jest mleko, a tu mleko w proszku na przykład, przecież to już jest co innego i myślę, że dla konsumenta to może być różnica.
Żeby to wszystko zabełtać.
Więc ja żądam tego, że jeżeli sprzedajemy serek, to on ma być taki sam wszędzie.
Serek z ziołami Almette.
A jeżeli chcemy tutaj z mleka, tam z mleka w proszku, to nazwijmy go inaczej, prawda?
A ten czarny napój ulubiony przez miliony.
Ulubiony przez miliony, on ma znowu różną zawartość cukru w różnych krajach.
Mhm.
I różni się między południową Europą a północną Europą i ma różną ilość, no właśnie cukrów przede wszystkim, węglowodanów.
Czyli co, u nas jest gorzej czy lepiej?
Ja nie wiem, czy to tak można określać, czy to jest lepiej, czy to jest gorzej, ale on jest inny i są ludzie, którzy mają różne potrzeby i muszą wiedzieć, jeżeli jeżdżą po Europie, ja sobie nie wyobrażam, że ktoś, ja używam okularów, światło różne bywa w sklepach, studiuje godzinami, że zanotował sobie, co pił gdzie indziej, prawda? Jeżeli ja już wiem, że mam akurat, jeżeli mierzę sobie cukier w ciągu dnia, to wiem mniej więcej, co mogę wypić i zjeść w ciągu dnia, żeby się zmieścić w tej miarce, która dla mnie jest dobra. No, to nie może tak być, że ja to wszystko zaczynam studiować za każdym razem, jak to jest importowane z innego kraju, czy licho wie co, prawda? Ale jeszcze mam taki przykład, więc nie wiem, czy to jest lepiej, czy gorzej. Ten konsument musi wiedzieć, że to jest to samo, prawda?
Mhm.
Ale jeszcze ten przykład cudowny to są żelki, bo Żelki okazuje się w Niemczech tak samo pakowane są mniej słodkie niż te pakowane tak samo w Polsce żelki.
To ciekawe.
To jest tak. I producent to uzasadnia w ten sposób, że Niemcy lubią mniej słodkie, a my lubimy bardziej słodkie. No, trochę dla mnie to jest dziwne tłumaczenie, bo sobie nie wyobrażam, żeby kilkadziesiąt milionów po jednej stronie Odry nagle lubiło mniej słodkie, a drugie kilkadziesiąt milionów po drugiej stronie. Wszyscy nagle mieli jakieś inne kubki smakowe.
Ja mam inne wytłumaczenie. Po prostu żelki w Polsce są uważane za zdrowy produkt, ponieważ zawierają żelatynę, która wzmacnia kości i chrząstki. I naprawdę mamy w to Dlatego, że jeśli dziecko jedną paczkę zje, to będzie chciało następną i następną.
Ale czemu są słodkie? A ja myślę jeszcze, że jest inne. No o to chodzi. I ja myślę, naprawdę myślę, i to by był wielki apel do Ministerstwa Zdrowia, czy do tych, którzy zajmują się zdrową żywnością na poziomie ustawodawczym, że powinniśmy o wiele bardziej zwracać uwagę na to, żeby nie uzależniać nas od cukru, prawda?
To prawda.
Szczególnie dzieci od cukru.
To prawda.
I teraz, jeżeli te dzieci się uzależniają od cukru, od słodkich żelków, to żądają tych żelków coraz więcej, one zawierają cukier. A przypuszczam, tak się domyślam, że w Niemczech są dużo większe restrykcje, że ktoś na to uważa, żeby dzieci się od cukru nie uzależniały, w związku z czym nie wolno dawać tak dużo cukru do tych żelków. Przecież wiemy, że jest ogromny problem z nadwagą, z otyłością już u dzieci, z cukrzycą, przecież to jakaś jest epidemia cukrzyczna, więc najłatwiej jest wziąć, posłodzić zamiast sok brzoskwiniowy, to troszeczkę dosłodzić.
To prawda.
Tak się obawiam.
Dać sztuczny aromat.
Nie zawsze te produkty są bardziej słodkie u nas, czy tam, nie wiem, czasami to, co byśmy uważali za lepszą jakość, jest właśnie u nas, a nie gdzie indziej. Także to się zmienia.
Czyli to jest bardzo różnie. To nie jest tak, że Polska jest tym czarnym punktem.
Nie, nie zawsze, ale jeszcze jest taki jeden przykład, o który strasznie walczymy, na przykład paluszki rybne.
Nie.
W Polsce mają więcej panierki, a mniej ryby, a w Niemczech mają więcej ryby, mniej panierki.
O, to mój ulubiony produkt.
<coughs> I znowu producent uzasadnia to tym, że w Polsce lubimy panierkę.
Jakie my mamy szanse, my konsumenci europejscy, na to, żebyśmy się doczekali tej legislacji?
Więc legislacja niestety jest, ale niedobra. Pod koniec poprzedniej kadencji, na sam koniec poprzedniej kadencji niestety przygotowano legislację, która według mnie jest bardzo niedobra i niestety musimy ją zmienić. Zmiana legislacji jest bardzo trudna, ale zdobyłam już naprawdę znaczną grupę osób w Parlamencie Europejskim, posłów i posłanek, którzy rozumieją, o co chodzi i też chcą to zmienić. W związku z tym jestem pewna, że w czasie tej legislacji, tej kadencji uda nam się to zrobić. <clears throat> Ale jaki jest problem? Że pod koniec zeszłej kadencji było przegłosowywany temat między innymi właśnie tej podwójnej jakości i myśmy w Parlamencie Europejskim, gdzie bardzo pilnowałam tego tematu, zadbali o to, żeby zapis był taki, że jeżeli produkt się różni, to nie może być zapakowany tak samo.
Mhm.
Natomiast Rada to są przedstawiciele państw i rządów, gdzie również zasiadają przedstawiciele polskiego rządu. Przyjęła taki zapis, <clears throat> że jeżeli produkt różni się znacznie, to nie może być zapakowany identycznie. Z czym ja... Aha, myśmy napisali, nie może być zapakowany, ten produkt nie może być zapakowany tak samo albo łudząco podobnie, tak żeby konsument od razu widział, że on się różni.
Mhm. Tak.
To by zażądaliśmy w parlamencie. Natomiast Rada właśnie przyjęła, jeżeli produkt różni się znacznie, teraz nie wiemy, czy 50 razy więcej soku brzoskwiniowego, czy to jest znacznie, czy to jest nieznacznie.
Co to jest to znacznie?
Teraz co to znaczy zapakowane identycznie? No te butelki już nie są identyczne, prawda? Jedna będzie ciemniejsza, druga jaśniejsza, ta ma zieloną nakrętkę, prawda? Ale konsument nie widzi od razu, że to jest co innego.
W sumie są prawie identyczne.
No prawie identyczne są właśnie i nie można powiedzieć identycznie. Myśmy napisali tak samo albo łudząco podobnie. W każdym razie jest zapisane wyraźnie, że konsument musi od razu widzieć. Więc Rada przyjęła inny zapis niż my i potem głosowaliśmy to na sesji plenarnej. Niestety na ostatniej sesji przed wyborami, gdzie już dużo ludzi myślało tylko o wyborach, nie dostaliśmy wsparcia od PiS-u. Ja narzekam bardzo na PiS, dlatego że prześledziłam w Radzie, przedstawiciele rządu polskiego w ogóle nie zawalczyli o to, żeby ten zapis był uczciwszy, lepszy. I w Parlamencie Europejskim żadnego wsparcia nie mieliśmy od posłów z partii rządzącej. I przeszedł ten zapis tak, jak w Radzie jest przygotowany i skutek, bo to jest dosyć długi zapis, ja nie cytuję go całego, ale skutek jego jest taki, że na koniec jest napisane tak, w tym, co zostało przegłosowane, a jeżeli konsument czuje się oszukany, to musi to dowieść w odpowiednim urzędzie, czyli trzeba jeździć do jakiegoś UOKiK-u czy gdzieś tam, procesować się, jeżeli zrzuca się odpowiedzialność na konsumenta.
Czyli się zrzuca się na konsumenta to.
A my musimy to zmienić. I na szczęście w mojej komisji Jednolitego Rynku Europejskiego i Ochrony Konsumenta mam już ogromną sympatię dla tego projektu, żeby zmienić ten zapis. Przewodnicząca naszej komisji się w to porządnie zaangażowała i myślę, że rzeczywiście w tej kadencji uda mi się wrócić do tego i poprawić ten zapis, ale robimy jeszcze bardzo wiele badań.
Pani poseł, czyli co? Czekamy na legislację, tę lepszą,
Tak, czekamy jeszcze, no jest bardzo ważny ten element, czekamy jeszcze na wyniki różnych badań. Bo na razie jesteśmy przy żywności, ale to wszystko musi dotyczyć również proszków do prania, kosmetyków, wszystkiego. Ta jakość musi być taka sama. Konsument musi wiedzieć, że czy konsument w Polsce, w Danii, w Niemczech czy w Portugalii kupuje taką samą jakość, a jeżeli to jest inna, to to ma być od razu widoczne, a nie łudząco coś tam mylące konsumenta, prawda?
czyli
I zgłoszony, temat już jest zgłoszony, założyliśmy Europejskie Forum Żywności po to, żeby ten temat przedyskutowywać właśnie z całym tym łańcuchem produkcyjnym od gospodarstwa do talerza.
I no, ja mam nadzieję, że konkretne efekty będą niedługo. A jeżeli nawet nie legislacyjne, to już producenci się do tych wymagań dostosowują. Niektórzy sami z siebie, tutaj nie wspomniałam o tym, ale niektórzy sami z siebie, bo wiedzą, że ta legislacja przyjdzie. Więc już dostosowują się do jednego wspólnego standardu.
No a póki co, nawet jeśli podróżujemy po Europie, no to czytajmy etykiety.
Na razie tak, czytajmy etykiety, a w ogóle to wybierajmy zdrową żywność, proszę Państwa.
To jest kanał EkoBosacka, dzisiaj wyjątkowo, wyjazdowo z Kielc. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie.